Witam Was, kochani, serdecznie. Witam Was w kolejnej energetyce tygodnia na okres od 6 do 12 października 2025 roku. No i, kochani, z góry przepraszam za mój głos, ale nie jestem w najlepszej formie. Złapało mnie przeziębienie, więc prawdopodobnie ta energetyka będzie krótsza niż zwykle. Także, co się dzieje, kochani. Na nieboskłonie, w szczególności we wtorek, 7 października, następuje pełnia księżyca w znaku Barana. I to jest tak naprawdę dosyć istotne, ponieważ Baran jest znakiem ognistym, więc trzeba będzie uważać na drodze i na tak zwanych, bym powiedziała, nerwowych kierowców. Przynajmniej ja to tak odczuwam, kochani. A co się dzieje w trakcie tygodnia, czyli poniedziałek, wtorek? Środa, czwartek oraz weekend, piątek, sobota, niedziela. Ok, bym powiedziała spokojnie, a może mniej spokojnie, w zależności od tego, kto musi iść do sądu albo mieć do czynienia z jakimś, um, z jakimś bym powiedziała, urzędnikiem. Rada wypadła sama. I jakie jest ostrzeżenie? Ok. Bym powiedziała ciekawe, także kochani zaczynamy, poniedziałek 6-7 października możemy zostać e, dostrzeżeni e, i powiedziałabym, no jak sama nazwa wskazuje, zdobyć jakiś zaszczyt, no i kochani widzimy sobie tutaj, że król pasuje tego żołnierza m, na znak po prostu, że jest on w świetle, ponieważ cały pokój jest bym powiedziała ciemny, ale z tego małego okienka yy, no właśnie światło na niego pada. W związku z powyższym jest to, kochani, sytuacja, w której naprawdę będziecie zauważeni i możliwe, że ktoś Was doceni, tak? Ktoś yy, bardzo ważny. Także yy, no jeżeli będziecie otrzymywali jakieś podziękowania, jeżeli będziecie otrzymywali jakieś podarunki za to, co dla kogoś żeście uczynili, no to yy, prawdopodobnie trzeba będzie przyjąć także jakiś prezent, tak? E, nie tylko czasem jest to dobre słowo, ale też i prezent. Możecie również także, ta karta również wskazuje na to, że może jeżeli ktoś się spodziewa jakiegoś awansu w pracy, to też można być awansowanym w końcu, tak? Czyli może jakaś fajna nowina na temat awansu też się pojawić, kochani. Środa, czwartek, czyli 8-9 października, karta numer 30, czyli osoba z sądownictwa. No i właśnie, możemy mieć sprawy sądowe, e, możemy się kontaktować z jakimiś urzędami, możemy się kontaktować, e, kochani, z adwokatami, możemy, e, bym powiedziała, jakieś strategie na, na jakąś sprawę sądową, e, różnoraką e, stosować, tak? I się zastanawiać na temat, e, na temat naszych spraw. Jeżeli oczywiście takowe mamy, no ale też y, wszystko co związane z prawem, kochani, wszystko co związane z podatkami, finansami, także, czyli wszystko musi się zgadzać dobrze na papierze, tyle podatku, ile się należy płacimy, bo potem urząd może nas znaleźć. Także, jeżeli nic, bym powiedziała, nie dzieje się wokół urzędów czy sądów na, na waszej wokandzie, no to kochani możecie dostać jakieś pismo na przykład z jakiegoś urzędu w jakiejś sprawie, tak, także spodziewajcie się czegoś takiego. No i kochani weekend, weekend bym powiedziała spokojny, ponieważ jest karta oczekiwanie, tak, czyli oczekujemy za czymś, poczyniliśmy jakieś, mm, jakieś czyny, że tak powiem, coś żeśmy zrobili i teraz oczekujemy, tak, ale też, tak jak karta ta wskazuje, możemy oczekiwać na czyjś przyjazd, tak? Ta osoba i ten piesek oczekują w domu na czyjś przyjazd, tak? Czyli mogą do nas przyjechać osoby z rodziny, możemy mieć jakiś rodzinny obiad, kochani, może ktoś z daleka będzie do nas przyjeżdżać, także y, proszę się na to otworzyć. E, że ktoś do Was przyjedzie, no ale też jest to oznaka, że warto kogoś zaprosić do siebie w trakcie weekendu, na przykład na kawę, nawet tak. Nie musi to być od razu obiad, kochani, ale na przykład kogoś, kogo żeśmy dawno nie widzieli i na przykład chcemy e, odnowić kontakt, tak, to jest to też bardzo dobra e, propozycja dla Was. No i tutaj, jeżeli chodzi o radę i ostrzeżenie, jestbym bym powiedziała, te dwie karty są w sumie tak jakby trochę jednym scenariuszem, ponieważ tu jest rada, a tu jest ostrzeżenie, tak? Rada jest piątka mieczy. I piątka mieczy jest kartą negatywną, tak? Czyli piątka mieczy mówi, żebyśmy em, uważali na jakiś oszustów. I to bym powiedziała takich oszustów, którzy nas nabierają na coś, tak? To nie są oszuści, typu złodzieje, osoby, które przychodzą wtedy i robią coś za naszymi plecami. Nie, to są osoby, właśnie, które, jak widzicie, ta osoba pomimo tego, że jest odwrócona, ale ona może nawet nie chce tego widzieć trochę, że ta druga zabiera jej, e, jej własność, czyli te miecze. Tak jakby ona mm, oddaje te miecze. Tej osobie yy, i po prostu mówi, Jeżeli chcesz sobie je wziąć, to sobie je weź, pomimo tego, że one są na przykład dużo warte. Więc kochani, nie zachowujmy się tak. Nie oddawajmy cwanym rudym lisom, bo to już tam nawet jest rudy. Oczywiście nie mam nic do rudych, no ale wiecie, kochani, to są po prostu stereotypy. Także kochani, yy, nie oddawajmy yy, niczego yy, jakiejś osobie, bo na przykład ona na pewno weźmie, tak. Bo to nie są tego typu właśnie rzeczy. To też chodzi o to, że ta osoba może Was na przykład, no, po prostu wykorzystać, tak? Zmanipulować, tak? Nie musi nam nic ukraść, ale po prostu tak może Was okłamać, że Wy na przykład, no nie wiem, podpiszecie umowę na, na siebie, ale na przykład kupicie tej osobie auto. Tak? Albo jakąś inną rzecz, tak? Weźmiecie na przykład raty na telefon osobie, która mm, będzie z tego korzystać, ale wy nie. Tak, no i właśnie ostrzeżenie przed głupcem, czyli przed robieniem jakichś głupich rzeczy nowych, takich nagłych, takich bym powiedziała impulsywnych właśnie jak o pójdę sobie do sklepu i kupię sobie telefon, laptop, nie wiem, coś tam jeszcze, tak? Albo bluzeczkę ładną, bo mi się podoba, albo zegarek jakiś drogi i tak dalej, tak? Czyli nie kupujmy nic pod wpływem impulsu, nie pożyczajmy nikomu jakichś pieniędzy, ponieważ mogą no możecie ich nigdy więcej nie zobaczyć, tak? Te osoby nie są szczere i w szczególności uważajmy na osoby, które dopiero będziemy poznawali, ponieważ ym, głupiec też oznacza osoby które na przykład um, jeszcze nie znamy i są to nowe osoby z nas, z naszym, w naszym życiu. Nie są to jakieś stare osoby z naszego życia, aczkolwiek, no, wiecie czasem o co chodzi, tak? Um, znamy tą osobę, a dopiero wychodzi prawdziwa twarz później, także też trzeba być czujnym, prawda? Także kochani, um, nie róbmy jakichś głupich rzeczy, bo to też jest o nas. Nie wchodźmy w jakieś nowe kontrakty, jeżeli nie musimy no i bym powiedziała, weryfikujmy przed tym, co przed, przed tym, co chcemy ewentualnie jakiejś osobie pomóc, tak, ponieważ no, ta osoba, my możemy jej dać palec, a ona będzie chciała całą rękę, rozumiecie? Także na to uważajmy, tak, czyli jakieś, jakieś cudowne okazje, jakieś, jakieś idealne profile na portalach randkowych ta, też, tak, że ten piękny przystojny facet albo piękna kobieta, po prostu będzie, ten profil będzie zbyt idealny i no jak w obrazek możemy się patrzeć tą osobę, no ale nic poza tym, tak, ponieważ prawdopodobnie ta osoba nie istnieje, także również, kochani, uważajmy na, bym powiedziała, jakieś oszustwa matrymonialne internetowe, tak? Jak ktoś do was też dzwoni, że jakiś spadek, na przykład od jakiegoś nie wiem, jakiejś rodziny, nie wiadomo skąd, że ci dostali, no to też, kochani, uważajcie na to, bo nie wiadomo kto, może chcieć wasze dane i po prostu, mm, no podacie mu dane do swojej karty, czy coś w tym stylu, a to chyba nie o to chodziło, bo to chyba wy mieliście dostać te pieniądze, a nie z waszego konta miały one zniknąć, prawda? Także, kochani, tyle ode mnie, tyle z kart. A jeśli chodzi o ważniejsze aspekty planet, no to tak jak powiedziałam, zaczynam czytać. W przyszłym tygodniu będziemy mieli pełnię księżyca w połowie znaku Barana, a Merkury wkroczy do znaku Skorpiona i utworzy kilka ważnych aspektów, a także Wenus będzie aktywna, o czym powiemy poniżej. Jak zwykle, kochani, wszystkie godziny są podane w czasie polskim, co się dzieje w poniedziałek, 6 października. Tego dnia o godzinie 18:40 Merkury opuści znak Wagi i wkroczy do Skorpiona, gdzie pozostanie do dnia 29 października tego roku. Tranzyt ten zachęca do wnikliwości, odkrywania tajemnic i rozwijania intelektualnych zasobów. Będzie to dobry czas na analizy i grzebanie w tym, co ukryte, niedostępne i podejrzane. Jednocześnie będziemy bardziej raczej skryci niż zwykle i niechętni do otwierania się przed obcymi. Szczególnie dotyczy to osób urodzonych w znakach wodnych, czyli raków, skorpionów i ryb, a także bliźnięta i panny. Będą nawet jak detektywi skłonne do zaglądania pod dywan czy za kotarę, żeby rozwikłać zagadkę. No ale widzicie, kochani, tutaj też takie karty wychodzą, tak, żeby. No, jednak wchodzić pod ten dywan i zaglądać, że tak powiem, w różne kąty, no bo ciekawa jestem, co tam się znajdzie, prawda? Co się dzieje we wtorek, 7 października? W tym dniu o godzinie 5.47 rano nastąpi pełnia księżyca w znaku Barana, która pobudzi nas do działania i rozgrzeje atmosferę w relacjach. Niektórzy poczują silną potrzebę, żeby postawić na swoim lub powiedzieć nie. Gdy ktoś za bardzo na nas napiera i coś wymusza, należy przy tym pamiętać, żeby nie iść po trupach i nie spalić wszystkich mostów za sobą. Lepiej delikatnie, aczkolwiek stanowczo wyrazić swoje zdanie, słuchając też przy tym argumentów drugiej strony. Szczególnie dotyczy to y, osób urodzonych w połowie znaków kardynalnych, czyli barana, wagi, raka i koziorożca. <laughs> Jednocześnie o godzinie 16:40 Merkury utworzy kwadraturę do Plutona. No i to jest właśnie bardzo negatywny aspekt, kochani. Także pamiętajmy, we wtorek 7 października, generalnie, jeżeli nie musimy rozmawiać em, prywatnie na jakieś ważne tematy, em, istotne dla naszego życia i dla naszej przyszłości, to lepiej nie decydujmy ani nie, podejmuj, nie podejmujmy jakichś ważnych decyzji życiowych. Bo ta kwadratura Merkurego do Plutona, co jeszcze bardziej może podkręcić atmosferę tego dnia, powodując spory, kłótnie i sytuacje kryzysowe. Jednak nie należy ulegać napięciom, tylko perswazją i spokojem wyjaśnić o co nam chodzi. Ale tylko wtedy, jeżeli musimy, kochani, bo na przykład sytuacja tego wymaga. Bo jeżeli na przykład możemy przełożyć tą rozmowę na inny termin, to lepiej tego po prostu nawet nie zaczynać. Najbardziej powinny uważać osoby urodzone na początku znaków Byka, Skorpiona, Wodnika oraz Lwa, czyli w szczególności osoby urodzone w początku znaku Byka, czyli 19-21 kwietnia, początek Skorpiona, czyli osoby urodzone 23-25 października, początek Wodnika, czyli osoby urodzone 20-22 stycznia. Oraz początek lwa, czyli osoby urodzone 23 do 25 lipca. Wy w szczególności uważajcie i nie podejmujcie ważnych życiowych rozmów, czy y, związanych na przykład z tematami finansowymi, swoimi prywatnymi, y, bądź w ogóle zmieniającymi Wasze życie. Co się dzieje w środę 8 października? Wreszcie trochę spokojniejszy dzień. Bo o godzinie 13:40 Wenus utworzy sekstyl do Jowisza, co przyniesie zdecydowaną poprawę humoru, formy oraz sił witalnych. Aspekt ten da nam lekkość, swobodę i chęć do pojednania lub miłego spotkania z przyjaciółmi oraz zajęcia się czymś przyjemniejszym niż tylko nudne obowiązki. W tym dniu warto też się wybrać do kina, do teatru albo zafundować sobie jakiś masaż w spa czy kupno fajnego ciucha, o którym marzyliśmy. Czyli wszystko, kochani, co związane z rozrywką. Dzień będzie szczególnie udany dla osób urodzonych w trzeciej dekadzie znaku panny i raka, yy, czyli dokładnie trzecia dekada znaku panny, to są mniej więcej osoby urodzone 12 do 22 września, oraz trzecia dekada raka. To są osoby urodzone między datą 12 a 22 lipca, ale także szczególnie odany będzie ogólnie dla byków i strzelców. I ostatni dzień opisany przez mamę, sobota 11 października. Koniec tygodnia przyniesie nam niestety zderzenie z rzeczywistością, gdyż o 13.10 Wenus ustawi się w opozycji do Saturna. Będzie to zimny prysznic dla tych, którzy sobie ostatnio pofolgowali z zakupami, a teraz będą zmuszeni wprowadzić jakieś restrykcje i program oszczędnościowy. W relacjach też nie będzie się układało i możemy powiedzieć sobie nawzajem coś przykrego, co schłodzi uczucia. To wszystko sprawi, że poczujemy się rozczarowani i możemy złapać tak zwanego doła. Szczególnie narażone osoby są urodzone. Pod koniec znaku Panny, Ryb, Strzelca oraz bliźniąt. Czyli uważajmy, w, w szczególności w ten dzień, w sobotę, na jakieś, bym powiedziała, no, nieprzyjemne słowa. Lepiej, um, lepiej się zastanowić najpierw, co się mówi, niż powiedzieć za dużo, żeby nam się nie ulało, że tak powiem, z formy. Także, kochani, y, ostatnie dni. Panny w szczególności te osoby uważają, czyli osoby urodzone między 20 a 22 września. Końcówka ryb, czyli osoby urodzone 17-19 marca, końcówka strzelca, czyli osoby urodzone 19 do 21 grudnia oraz końcówka bliźniąt, czyli 18 do 20 czerwca. Kończąc życzę Wam, mimo wszystko udanego tygodnia. Sukcesów w pokonywaniu problemów na polu zawodowym oraz osobistym. Mam nadzieję, że będziemy w stanie opanować nasze emocje i nie pokłócić się na amen. No bo właśnie, tak jak mówię, wtorek i sobota najgorsze dni do jakichkolwiek rozmów poważnych, tak? Więc wybierajmy inne dni. Mam nadzieję, że będziemy w stanie opanować nasze emocje i nie pokłócić się na amen. Ponownie życzę wszystkim dobrego humoru, powodzenia oraz dużo szczęścia. Ja bym dodała jeszcze zdrowia, zdrowia, zdrowia. Także tyle ode mnie na dzień dzisiejszy. Życzę Wam pomimo wszystko dobrego tygodnia, i także postaram się jutro wieczorem w poniedziałek nagrać e, szczególną, dodatkową, e, dodatkowe przesłanie, bym powiedziała, z dodatkowymi kartami na stricte pełnie księżyca w znaku barana. Także kochani, życzę wszystkiego najlepszego. Jeżeli podobał Wam się filmik, serdecznie zapraszam do obserwacji tego profilu na y, TikToku bądź subskrypcji na kanale YouTube. Ym, komentujcie, udostępniajcie tym osobom, które uważacie, że mogą na tym filmiku skorzystać. No i kochani, niech się, niech się darzy nam wszystkim. Pozdrawiam serdecznie, no i pa pa.